I oczywiście na początku muszę się... Nie ma to jak Block Star Planet. Uwaga, na Movie Star Planet zbliżają się urodziny. Urodziny Movie Star Planet się zbliżają.
I wreszcie mamy to, na co czekaliśmy. Nowe klocki, jest mech na drewnie, drabina. Wszystko, co żeście chcieli, właśnie się dziś pojawiło. Po prostu
Dom duszków. Barwne drewno. Drabina na drewnie. Drewniany mech. Ha! Miałam rację, to jest mech na drewnie, a nie bagno! Kamlox! Masz sam przed oczami drewniany mech. To jest drewniany mech, czyli mech na drewnie, a nie żadne bagno. Kamlox, tuś teraz pęknę ze śmiechu. <laughs> Nie, Kamlox, ja się popłaczę ze śmiechu. Jak możesz mylić bagna z mechem na drewnie? Ja od samego początku zakładałam, że to jest mech. I mi się to wszystko potwierdziło. Muchomorek, nowiusieńka tlawka, znak namiotu, drewniane oczy. Wyglądają podejrzanie. Znak, że się pojawiają jelenie. Jak zwykle, strzelił drabina na drewnie musi być. To jest chyba to samo drewno, które mamy na początku. Albo inne. Kamlox, po prostu mnie rozwaliłeś. Jak mogłeś pomyśleć, że to jest bagno? <laughs> Nie, ja się popłakałam. Ja się popłakałam ze śmiechu. Kamlox, rozwaliłeś mnie. Dobra, co jeszcze mamy nowego? Oprócz tego, że wykupiłam dla was całą kolekcję klocków. Możecie do mnie pisać, to mogę wam pomóc zbudować coś, jakiś świat, czat. Nie lubię budować parkourów, więc powiem szczerze, że mam już wszystkie klocuszki. Teraz idziemy zakręcić kołami. Choć nie mam po co, bo przecież już mam wszystko, ale kręcę nudów. Albo monety, albo liście mi wypadną, albo diamenty. No, tym razem liście i diamenty. Efekt liści. Fu, nie, nie kręcę ponownie. Dobra. Co tu jeszcze mamy nowego? Co się mi tu świeci? Nagrody. Wow, prawie 500 tysięcy do odbioru. Nie, nie odbiorę tego, ja to tak generuję. Nie wiem, ile mi jeszcze braknie do 97 levela, po prostu nie wiem. La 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 la, wygrałam. Serio, posłuchajcie. Kamlox powiedział, że klucz fioletowy znajdziecie pod jakby bagnem, a to nie jest bagno, ino mech na drewnie. Nawet się teraz okazało, że mam rację, bo się pojawił w sklepie. Kamlox, ja cię skomentuję, jesteś fatalny z przyrody. Doradzam, byś wrócił się do czwartej klasy na przyrodę. Lekcja przyrody, pierwsza. Proszę, jestem klonem Ziggy. Dobra, to ja sobie poczekam obok mojej Zigusi. Czekajcie, zaraz wrócę. I już jestem. <laughs> XD. Dwie Ziggy, proszę. Oni widzą przed sobą dwie identyczne Ziggy. Jestem dokładną jej repliką. Dokładną jej repliką jestem. Szkoda tylko, że nazwy nie możemy mieć tej samej.
No. Ziggy, jeszcze raz mi dasz czas na przerwę, a rozbiję ci tę maszynę szklaną. <laughs> Chyba 26 level się myli. No nie, weszła mi do wagona. Siedzi sobie w moim wagonie, jakby był jej. No to ja podziękuję. Wykupiłam już wszystkie klocki. Nowa kolekcja Halloween i nowa kolekcja stąd jest zrobiona. Gdyby dali nam prezenty 3D do wysyłania, wysłałabym wam po 100 paliw adwentowych i po 1000 koszmarów czterem osobom bym wysłała, bo trzeba 1000 płyt koszmarowych do klocka drip, 100 duszków promieniowania do klocka drip. Jeszcze trzeba tak, no, 100 kropel wody i 100 puch powietrza do klocka drip. Puch powietrza? 100 puch powietrza, 100 kropel wody, 100 duszków promieniowania i 1000 płyt koszmarowych do klocka drip, żeby go zrobić. Oho, zacznie się komplementowanie. <laughs> Boże, ale się do niej upodobniłam. O, masakra. Ziggy, przepraszam, wygryzłam cię z roli. Niektóre kryształy ciężej znaleźć. No racja. <laughs> Nie no, ale się zapowiada niezła komedia. Już mnie mylą z Ziggy. <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Już ze śmiechu piszę mylnie. Pff, serio. Już mnie wszyscy mylą z Zigą. <laughs> Czekaj, jak on to pisał? Ty kurde, myślałam, że Ziggy chodzi. <laughs> No bo w pewnym sensie Ziga chodzi, bo jestem nią. No w pewnym sensie Ziga chodzi. Tyle, że nie ta prawdziwa. Nie, ja tu popłaczę. Zaraz pęknę ze śmiechu. Dobra, idę do czatu. No dobra, już ją dodam. Idę do czatu, gdzie jest mój kolega Kuleczek. Ja się popłakałam. Ja się popłakałam <laughs> ze śmiechu, bo już się pomylili. <laughs> Nie, ja zwariuję. Ej, kula. Uuu, współczuję. Uuu.
U, kondolencje w sprawie lekcji online. <laughs> Bo ja ich nie mam. Ja ich nie mam. O no, a ja mam. <laughs> Zaraz znowu to samo. Posłuchajcie, wróciłam. Jak ta 25 level w Nexusie powiedział, kurde, myślałam, że to prawdziwa Ziggy chodzi, to już sobie pomyślałam, że się na mnie, no bo się w sumie mylą. A właśnie wiadomości, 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 wiadomości. Zaproszenie do mojego zamku. Znajki to ja Kamila. Zapraszam cię na Boże Narodzenie do mojego zimowego zamku. Możesz tu zostać ile tylko chcesz. Osobiście dopilnuję, by niczego ci nie brakowało. Zjaw się razem z przyjaciółmi w zamku, wystarczy miejsca dla wszystkich. Serdeczne pozdrowienia, Król Mróz. Oby nie Elza z Krainy Lodu, bo się uduszę. Niech dadzą Jacka Mroza ze Strażników Marzeń. Jest taki film Strażnicy Marzeń albo Strażnicy Snów? Strażnicy Marzeń. Był tam Królik Wielkanocny, Świąteczny Mikołaj, ten Piasek, co pilnuje snów. Była tam też wróżka Zębuszka i był tam jeszcze Jack Mróz, taki chłopiec, co zatonął w jeziorze, ratując własną siostrę. W nagrodę otrzymał drugie życie, stał się duchem, Jackiem Mrozem. Jego zdolność miał taką laskę, że jak dotknął drzewa, to wokół tego drzewa pokazywał się szron, taki jakby mróz zimowy. No i po prostu to jest bardzo fajna bajka, ja to często oglądam. I po prostu, no oby dali Jacka Mroza. Życie kosztować. No i nowa kolekcja klocków wykupiona. Dobra. Trixie! Tak! Serio. Jestem jej klonem, dokładną jej repliką. Mamy nawet ten sam kolor wagonika. Udało znaleźć mi się ten sam jej kolor. Szukałam go ponad 2 godziny. Ugh, bo tyle jest tych barw, że nie wiedziałam, który to kolor. O, muła 111 idzie zobaczyć. No. <laughs> No, jej kopia. <laughs> Nie sądzę.
Próbuję w nią wejść. No. No, dokładna replika. Oczywiście. Wszystko to samo, ale nie nic. <laughs> Dobra, pójdę po klucze dla przypomnienia. O Boże, 6 dni do końca. Miło wiedzieć, że Ziggy ma 120 level. Dobra, przestanę być chwilowo Ziggy, stanę się swoim skin. Ech, nie powiem, mają kurde ciężej niż my. No i tu macie zielony. Tylko dla nich gorzej, bo trzeba grawitację.
Się, kiedy otworzą te drzwi z tego? Bo już się kończy sezon siódmy. No kończy się, bo do sezonu ósmego zostało nam tylko 6 dni. Zgodnie z końcem loterii ma być kolejny sezon. Nowe klocki dodali, które wykupiłam. Zastanawiam się, co jest za tymi drzwiami. No drzwiczki, otwórzcie się, bo jak nie, to kurde wyważę. Normalnie wykupiłam już wszystkie klocuszki. Ten drewniany mech, który Kamlox nazwał bagnem. <clears throat> Chyba pęknę ze śmiechu. Serio, pęknę ze śmiechu. Oczywiście. Ewentualnie zastanawiam się, jaka będzie kolejna loteria. Bo to jest bardzo stara loteria. Zimowego sezonu, bo to mam, to mam, to mam, pniok mam, spodenki mam, klocek mam z zimowego Blockstar Planet 2019. Wtedy był tam brązowy wiewiór i oczywiście takie buty z drewnianymi płytkami, z takimi drewnianymi kapciami, jak miał ten chłopak Anny w Krainie Lodu. Więc to jest stara loteria, jedynie te buty były nowe i ten wiewiór. A wiewióra już mam, to wszystko mam, pomimo tego nadal zbieram bilety. Poprzednio zostało mi 140 biletów, a teraz zostanie mi chyba, nie wiem, około 290, zależy, czy mi się trafią, czy nie. Wracając do sklepu Penny. Penny nie ma już dla mnie towaru. Może powinnam zacząć sprzedawać tęcze? Tęcze? Jeśli miałabyś zrobić tęczowy klocek, albo tęczowy kwiatek, albo taką jakby, kurde, jakby to nazwać, trawę tęczową, że ma trawa wszystkie kolory tęczy, to by byłoby nawet fajnie. Mogłabyś też dać jakiś klocek. Szkło, tylko że szkło tęczowe. Szkło tęczowe by bardzo ładnie wyglądało. Pisze mi nowe klocki. Posłuchajcie, problem w tym, że ja już wszystko wykupiłam. Zgodnie z siódmym sezonem, siódmy sezon dał nam 20 klocków. 20. 20? Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, tu liczymy, patrzcie się. Zgodnie z tym ma być 20 klocków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, bo limitowane. 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na... Kurde, już się pomyliłam. 8, 9, 10. 10 jest z oczami. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pajęczyna. 20 druga pajęczyna. 21. Odznaka wyjącego lasu. Dostaliście 21 klocków w siódmym sezonie. Kto ich nie kupił, to bieda temu, bo limitowane są bardzo fajne. Halloweenowe dynie!
Oczywiście powiem wam tak, macie tu siódmy sezon, tu się zaczyna już szósty sezon, poznając po mieście, po pucharku, po tych odznakach to jest szósty sezon. Boże, przyjaciele, zaraz zwariuję. Tutaj nie. Pogubiłam się już w tych klockach. Dobra. A, Panie Boże, czemu nie mogłeś wszystkie klocki? Dobra, idziemy od tyłu. Dobra. Kurde, nowe, no właśnie. No, szósty, nie, siódmy sezon, kurde, szósty sezon. Piąty sezon, bo wodne i plażowe klocki. Czwarty sezon, bo lotnisko w kosmosie. Trzeci sezon, kawaii. I właśnie trzeci sezon chyba dał najmniej. Drugi sezon, Japonia. Pierwszy sezon, no to też było w trzecim sezonie, w czwartym sezonie były takie kanapy ze skóry. No, pierwszy sezon, słup i tak dalej, kamień, blok z 2, to jest już pierwszy sezon. Ponad dźwiękowa prędkość mogliście stworzyć u Ziggy, a tu już są poza pierwszym sezonem klocki, więc jeśli ktoś, no, Roblo Planet to był stary Blockstar Planet, mi ktoś powiedział o tym. Właśnie, super leczenie to jedyny klocek, który nie wykupiam, bo on kosztuje 800 tysięcy, prawie milion. Klocek Drip zrobiłam u Ziggy. Trzeba 1000 płyt koszmarowych, 100 kropel wody, 100 puch powietrza i 100 duszków promieniowania. Mam, o kurde, mam wszystkie klocki, kochani, wszyściutko, wszyściutko posiadane, co do przedmiotów. Klocki VIP, to chyba wiecie, jakie są. A tu klocki za diamenty. Jak zwykle drabina tego sezonu musiała być za diamenty. Aktualnie posiadam wszystko. Nie wiem, nie zliczę, ile mam klocków. Trzeba byłoby te wszystkie klocki policzyć, bo tu są limitowane, z VIP mam akurat ul. Także mam wszyściutko, co chcielibyście wykorzystać, to mogę wam pożyczyć jakieś klocki. O, herb trzeciego sezonu, trofeum Chromatosi. Zaraz gdzieś tu było, o jest, trofeum Portu Gwiezdnego Nexia. Perła Tropicaliso, czyli trofeum piątego sezonu. Trofeum szóstego sezonu. Trofeum siódmego sezonu to chyba to ognisko, ale myślę, że jeszcze będą nam dawać nowe do tworzenia.